Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku podcastu Gazety Wyborczej Zdrowa Rozmowa. Tematem dzisiejszego odcinka będzie wirus H P V, czyli wirus brodawczaka ludzkiego. Powiem troszkę później, dlaczego akurat ten temat teraz wybrałam. Natomiast może najpierw trochę o samym wirusie, ponieważ sporo osób o nim słyszało, ale jest też duża grupa ludzi, którzy tak no obiło się o uszy, ale w zasadzie nie do końca wiedzą, o co chodzi. Więc wirusa H P V w dwa tysiące ósmym roku odkryło trzech naukowców. To był Niemiec Harald zur Hausen oraz dwójka Francuzów, czyli François Barré-Sinoussi i Luc Montagnier. Oni otrzymali w ogóle za to odkrycie Nagrodę Nobla, ale oczywiście pamięta się głównie o tym, że odkryli wirusa H I V i to właśnie Sinoussi, Barré i Montagnier odpowiadali za tą część wirusa H I V. Natomiast y, Niemiec z kolei właśnie dostał za odkrycie brodawczaka ludzkiego. I o, o ile o wirusie H I V, y, no to w zasadzie już chyba każdy słyszał, to o tym wirusie brodawczaka ludzkiego, czyli H P V w skrócie, no nie jest to tak popularny temat, a wirus ten jest o tyle ciekawy z naukowego punktu widzenia, a ze zdrowotnego groźny, że udowodniono w jego przypadku, że wywołuje raka szyjki macicy. I to jest naprawdę takie odkrycie, które no, zelektryzowało w ogóle świat naukowy, ponieważ to było pierwszy raz, kiedy no, dowiedziano de facto, że niektóre typy nowotworów, w tym przypadku właśnie rak szyjki macicy, mogą być po prostu zakaźne. Chociaż my mamy takie przekonanie, że rak zakaźny nie jest i słusznie, bo zazwyczaj tak nie jest, ale tu w tym przypadku ta zależność jest bardzo wyraźna. To odkrycie zarówno wirusa H I V, jak i H P V, no ono uratowało wielu ludzi, czego nie trzeba oczywiście nawet mówić, ponieważ już sama wiedza, w jaki sposób te wirusy atakują nasze komórki i się w nich namnażają, pozwoliła właśnie na stworzenie leków, no dzięki którym zakażenie H I V jest dzisiaj chorobą przewlekłą, a nie śmiertelną, jak było jeszcze dwadzieścia lat temu. Natomiast jeśli chodzi o wirusa H P V, walczymy z nim troszkę innym sposobem. Nie są to leki zazwyczaj, tylko stworzono przeciwko niemu szczepionkę. To jest bardzo istotna sprawa, ponieważ koncerny farmaceutyczne na całym świecie usiłują stworzyć szczepionkę przeciwko wirusowi H I V, no ale to się nie udaje z tego powodu, że to jest naprawdę bardzo wyjątkowy wirus.
Natomiast jeśli chodzi o wirusa H P V, to to się udało i dlatego ten temat wybrałam na dzisiaj, ponieważ wreszcie nasz polski rząd zdecydował, że przeciwko wirusowi H P V można będzie szczepić bezpłatnie dzieci w ramach kalendarza szczepień. Zatem o tym, że istnieje związek między rakiem szyjki macicy a wirusem brodawczaka ludzkiego, wiemy już od ponad trzydziestu lat. I ten rak szyjki macicy, no niestety, jest jednym z najczęstszych nowotworów złośliwych u kobiet. I ten związek raka szyjki macicy z wirusem H P V uznaje się za bezsprzeczny. Tu jak gdyby chciałam położyć duży nacisk, ponieważ są cały czas jeszcze osoby, które uważają, że no, nie ma aż tak ścisłej zależności, albo że jest to jakiś wymysł, albo nie, firmy farmaceutyczne znowu coś sobie wymyśliły. Natomiast ten związek jest bezsprzeczny, potwierdzają to liczne badania, jak również Światowa Organizacja Zdrowia, która dwa lata temu wprowadziła globalną strategię wyeliminowania tej choroby, która jest właśnie jednym z najczęstszych, tak jak mówiłam, nowotworów u kobiet, zabija ich setki tysięcy rocznie. Generalnie na świecie rak szyjki macicy jest czwarty pod względem częstości występowania i co roku zabija około pięciuset siedemdziesięciu tysięcy z nich. W Polsce jest niestety drugą z głównych przyczyn śmierci Polek w wieku od piętnastu do czterdziestu czterech lat. Co roku umiera na ten nowotwór około tysiąc siedemset Polek. No więc sytuacja jest naprawdę poważna. Dobrze, że nasz rząd zdecydował się na te bezpłatne szczepienia nastolatek, ponieważ, tak jak mówiłam, w większości przypadków ten nowotwór jest wywołany przez wirusa brodawczaka ludzkiego. Jest to powszechna infekcja przenoszona drogą płciową. Z tego też powodu były różne opory w naszym społeczeństwie przeciwko tym szczepionkom. Uważano je za szczepionki seksualizujące. Nie wiem, co to w ogóle miałoby znaczyć, ale jak rozumiem, chodziło o to, że zachęcające do seksu młodych ludzi. No, nie sądzę, żeby to był powód, dla którego młodzi ludzie podejmują aktywność seksualną, że są zaszczepieni akurat przeciwko takiemu, a nie innemu wirusowi. Generalnie istnieje ponad sto typów H P V, z czego trzynaście znanych jest ze swoich zdolności rakotwórczych. Dwa takie typy, czyli typ szesnasty i osiemnasty, udowodniono, że odpowiadają za siedemdziesiąt procent przypadków raka szyjki macicy. No ale także typy trzydzieści jeden, trzydzieści trzy i czterdzieści pięć. One też nazywane są wirusami o wysokim ryzyku onkogennym. Wiadomo, że oprócz nowotworów raka szyjki macicy, odbytu, ogólnie narządów płciowych, H P V jest też odpowiedzialny za nowotwory głowy i szyi, między innymi także u mężczyzn. I o szczepieniach chłopców też powiem Państwu w dalszej części tego podcastu.
Reszta typów wirusów brodawczaka ludzkiego też nie jest niewinna. Mogą one doprowadzić do powstawania brodawek narządów płciowych, tak zwanych kłykcin kończystych, nowotworów sromu, odbytu penisa, a także gardła i krtani. Więc strategia walki z tym rakiem obejmuje oczywiście szczepionkę przeciwko H P V, chociaż nie tylko, wiadomo, że jest też profilaktyka polegająca na wykonywaniu regularnie cytologii w przypadku kobiet i sprawdzaniu, czy no, nie ma jakichś początków choroby nowotworowej i oczywiście walka z tym, bo im wcześniej się wyłapie, tym większa szansa, że da się po prostu taką pacjentkę wyleczyć. Czyli badania przesiewowe, ale oprócz tego właśnie szczepionka. To, czy i jak bardzo ona działa, bada od lat wiele państw. To nie jest żadna nowość. Prowadzi się obserwacje na podstawie programu szczepień dziewczynek, a czasem także chłopców, które są w wielu państwach na całym świecie od lat, także w wielu państwach europejskich. Chciałam tu na chwilę jeszcze wrócić do tego wątku związanego z tym, że jest to choroba przenoszona drogą płciową. Więc jak tak naprawdę się zakażamy? Więc możliwe jest zakażenie wirusem H P V noworodka w czasie porodu, jeżeli mama ma zakażenie aktywne H P V. Najczęściej dzieje się to jednak rzeczywiście przez kontakt genitalno-genitalny albo oralno-genitalny, a wirusy mogą też przenieść się na dłoniach podczas pieszczot narządów płciowych. Jest to bardzo zakaźny wirus. osiemdziesiąt procent kobiet i mężczyzn, którzy są aktywni seksualnie, złapie takiego wirusa w ciągu swojego życia. I generalnie szacuje się, że wirusem H P V zakażonych jest od dziesięciu do dwudziestu procent osób w wieku piętnaście do czterdziestu dziewięciu lat, w tym niemal czterdzieści procent kobiet poniżej dwudziestego piątego roku życia. Dlatego najlepszy moment na podanie szczepionki, o której będę mówiła właśnie za chwilę, jest między jedenastym a dwunastym rokiem życia, czyli parę lat, jak się szacuje, przed rozpoczęciem aktywności seksualnej. Nie później zaś niż do ukończenia dwudziestego szóstego roku życia. Tak rzeczywiście było przez długi czas, że starsze kobiety, no uznawano, że nie ma to już sensu po prostu podawania im takiej szczepionki, bo się na pewno z tym wirusem już zetknęły. No ale to się jednak zmieniło. Parę lat temu amerykańska Agencja do Spraw Leków i Żywności zatwierdziła szczepionkę przeciw H P V dla zarówno kobiet, jak i mężczyzn w wieku dwadzieścia siedem do czterdziestu pięciu lat. I dotyczyło to preparatu, który chronił przed dziewięcioma szczepami, ponieważ te preparaty są różne. Agencja w uzasadnieniu podała, że ponieważ szczepionka okazała się wysoce skuteczna w zapobieganiu zakażeniom H P V, no to uczeni doszli do wniosku, że mogą skorzystać z niej też osoby starsze. Czyli jeżeli ktoś zakaził się szczególnym szczepem wirusa H P V, to szczepionka nie będzie działać, no nie usunie wirusa z organizmu. Ale możliwe, że taka osoba nie zdążyła złapać wszystkich typów wirusa. Wtedy może ona zyskać ochronę przed tymi, z którymi się nie zetknęła, a które zawiera preparat i to też jest cenne.
Oczywiście to nie jest tak. Ja mówiłam o tych osiemdziesięciu procentach kobiet i mężczyzn, którzy się z tym wirusem zetkną, ale to też nie jest tak, że my jesteśmy zupełnie bezbronni, że w związku z tym każdy zachoruje na nowotwór, w przypadku kobiet na raka szyjki macicy, a u mężczyzn głowy czy szyi czy krtani. No oczywiście tak nie jest, ponieważ większość infekcji jest wygaszana przez nasz układ odpornościowy, ale niestety zdarza się, że taka infekcja się utrzymuje. Ten nasz układ odpornościowy coś szwankuje z jakiegoś powodu, a to przecież wcale nie jest taka rzadka sytuacja. I może to powodować zmiany komórkowe, które prowadzą właśnie do rozwoju tych nowotworów. Co z tymi szczepieniami? Tak jak mówiłam, one są od lat testowane, badane i to jest zarówno i w laboratoriach, jak i też po prostu na całych społeczeństwach, no bo ponieważ te programy trwają od dawna, to już można coś na ten temat powiedzieć. I taką siłę szczepień przeciwko H P V jako wzorzec podaje się Australię. Australia w dwa tysiące siódmym roku stała się jednym z pierwszych krajów, które wprowadziły system szczepień przeciwko H P V u dziewcząt. No ale później program został rozszerzony też na chłopców i wskaźnik zachorowalności na nowotwór złośliwy, jakim jest rak szyjki macicy, spadł w Australii do siedmiu przypadków na sto tysięcy osób. To jest naprawdę niewiarygodne, jak rzadki jest to nowotwór. Jeżeli profilaktyka nadal będzie tak skuteczna, to ta roczna liczba zachorowań w tym kraju spadnie do czterech przypadków na sto tysięcy, jak się szacuje w dwa tysiące trzydziestym piątym roku. No to oznaczałoby osiągnięcie progu potencjalnej eliminacji, to znaczy wirusa nie będzie po prostu w środowisku tamtym australijskim. Wydaje się, że to jest prawie niemożliwe, a jednak da się to zrobić, jeżeli jesteśmy skuteczni i systematyczni. Według badań z kolei opublikowanych w piśmie The Lancet, przypadki raka szyjki macicy gwałtownie też spadły wśród brytyjskich kobiet, które otrzymały szczepienie przeciwko H P V i porównywali naukowcy wskaźniki raka szyjki macicy i stanów przedrakowych przed wprowadzeniem programu szczepień w Anglii, którym to miało miejsce w dwa tysiące ósmym roku, no i oczywiście po nim. No i odkryto znaczną redukcję zachorowań, zwłaszcza wśród najmłodszych kobiet, które otrzymały szczepienie jako dziewczynki, czyli w wieku dwunastu do trzynastu lat. Co to znaczy znaczna redukcja? No to nie jest trzydzieści procent, czterdzieści procent, chociaż to już dla nas jest znaczne. Mówimy o osiemdziesięciu siedmiu procentach. Program wykazał, że osoby zaszczepione w wieku szesnastu do osiemnastu lat też na tym skorzystały i tamten spadek był odnotowany na poziomie trzydziestu czterech procent zachorowań w przypadku z kobietami niezaszczepionymi.
Częstość infekcji narządów płciowych u mężczyzn jest podobna jak u kobiet. W dowolnym takim dwunastomiesięcznym okresie prawdopodobieństwo, że aktywny seksualnie mężczyzna zakazi się H P V, wynosi zero przecinek dwadzieścia dziewięć do zero przecinek trzydzieści dziewięć, co jest wartością zbliżoną do szacunków dotyczących kobiet. Dlatego na początku mówiło się dużo na temat tego, że powinno się szczepić chłopców, ponieważ oni co prawda nie cierpią z powodu H P V, ale są nosicielami tego wirusa, więc nawet jeżeli zaszczepimy dziewczynki, no to chłopcy cały czas mogą przenosić wirusa, bo przecież wiadomo, nie wszystkie dziewczynki będą zaszczepione. No ale potem doszedł do tego jeszcze właśnie ten wątek, że u mężczyzn wirus H P V też wywołuje nowotwory. Tak jak mówiłam wcześniej, głównie głowy, szyi, krtani. Żaden mężczyzna nie chciałby nic takiego, żeby go dotknęło w jego życiu. O tym, dlaczego jeszcze warto szczepić chłopców, powie nam doktor nauk medycznych Paweł Grzesiowski, pediatra i immunolog, ekspert Narodowej Rady Lekarskiej do spraw zagrożeń epidemicznych.
Wirus H P V obejmuje szeroką grupę podtypów, z których niektóre mogą wywoływać poważne problemy zdrowotne, w tym również choroby nowotworowe, nie tylko u kobiet, ale również u mężczyzn. Początkowo, kiedy w ogóle odkryto, że wirus H P V i jego przewlekłe namnażanie się w organizmie może powodować czy prowokuje zmiany nowotworowe, dotyczyło to przede wszystkim raka szyjki macicy. I dlatego też od początku praktycznie, kiedy szczepionki pojawiły się na rynku, czyli lata dwa tysiące szósty dwa tysiące siódmy, przede wszystkim promowano szczepienia wśród dziewcząt i, i kobiet. Chodziło o to, żeby w jak najszybszym czasie i w jak najkrótszym czasie osiągnąć ochronę tej grupy, która była najbardziej zagrożona. W toku badań okazało się jednak, że ten sam wirus, ta sama grupa wirusów H P V może wywoływać również inne nowotwory, na przykład raki odbytu, prącia czy górnej części ciała, przede wszystkim w okolicy głowy i szyi, w tym rak jamy ustnej czy gardła, czy też rak podstawy języka i migdałków. A więc okazało się, że nie tylko kobiety chorują na przewlekłe skutki zakażenia H P V, ale również mężczyźni. Pamiętajmy, że H P V to jest wirus, który przenosi się drogą kontaktów seksualnych, ale również drogą dotykową, czyli jeśli mamy do czynienia z osobą zakażoną, wówczas niekoniecznie tylko kontakty intymne mogą przenieść wirusa. To oznacza, że zaszczepione osoby, które nie zachorują, będą również bezpieczne dla swojego otoczenia. I w tym kontekście również mówimy o tej wartości dodatkowej szczepień u mężczyzn.
Mianowicie takiej, że nie stanowią oni no, po prostu źródła wirusa dla swoich partnerek czy partnerów. Szczepienia u dziewczyn wykazały znakomitą skuteczność tego programu. W krajach, gdzie realizowane są te szczepienia od ponad piętnastu lat, osiągnięto naprawdę dramatycznie wyrażone spadki zachorowalności właśnie na te stany przednowotworowe czy nowotworowe. Podobnych efektów spodziewamy się również po szczepieniach u mężczyzn, ponieważ jeżeli nie dochodzi do zakażenia, to wówczas również nie mamy ryzyka rozwoju tych zmian przednowotworowych czy nowotworowych, ponieważ nie dochodzi do długotrwałej replikacji wirusa w naszym organizmie. Mężczyźni powinni być szczepieni w podobnym wieku jak kobiety, czyli mówimy o szczepieniu młodzieży przed rozpoczęciem aktywności seksualnej. W związku z tym najlepszym okresem do tego szczepienia jest wiek mniej więcej między dziesiątym a trzynastym rokiem życia i zarówno dotyczy to dziewcząt, jak i chłopców. Również jeżeli chodzi o dawkowanie szczepienia, dawkowanie szczepionki jest takie samo bez względu na płeć, a więc czy szczepimy dziewczynę, czy szczepimy chłopca. Szczepienie przed ukończeniem piętnastego roku życia obejmuje dwie dawki podane w odstępie mniej więcej półrocznym, a jeżeli szczepimy kobietę czy mężczyznę po ukończeniu piętnastego roku życia, wówczas podajemy trzy dawki w schemacie zero, dwa, sześć miesięcy. Jeżeli chodzi o skutki, ewentualne skutki uboczne szczepień, również tutaj nie obserwuje się jakichś specyficznych różnic, jeżeli chodzi o płeć osoby szczepionej. Najczęstsze objawy to są miejscowe, a więc ból czy, czy zaczerwienienie w miejscu wkłucia, czasami obrzęk ręki w miejscu wkłucia oraz takie objawy polegające na krótkotrwałych zawrotach głowy zaraz po szczepieniu. Dlatego też zaleca się, aby szczepić czy to dziewczęta, czy chłopców, czy mężczyzn, czy kobiety w pozycji siedzącej, żeby nie szczepić na stojąco, żeby właśnie nie doszło do jakiegoś takiego krótkotrwałego zachwiania równowagi czy upadku po szczepieniu.
Porozmawiajmy jeszcze chwilę o szczepionkach. Więc obecnie w Unii Europejskiej istnieją trzy takie licencjonowane szczepionki przeciwko H P V. Jest to szczepionka dwuwalentna, czyli przeciwko dwóm typom H P V, szesnastce i osiemnastce. I ona jest naprawdę już od dawna zatwierdzona, była w dwa tysiące szóstym roku. Jest też szczepionka czterowalentna i ona obejmuje cztery typy wirusa, czyli do tych, e, wcześniejszych dochodzi jeszcze typ sześć i jedenaście. Ona też została dopuszczona w dwa tysiące szóstym roku, czyli naprawdę, proszę Państwa, to już było dawno temu. Wiadomo, jak ta szczepionka działa.
Oraz szczepionka wielowalentna i to jest szczepionka, która zawiera w sobie no, znacznie więcej tych typów wirusa. Generalnie zazwyczaj jest ich dziewięć, więc mówi się właśnie o takiej dziewięciowalentnej szczepionce i ona została zarejestrowana w dwa tysiące piętnastym roku, czyli też nie wczoraj. Według Europejskiego Centrum do Spraw Zapobiegania i Kontroli Chorób do dwa tysiące dwunastego roku dziewiętnaście krajów europejskich wprowadziło rutynowe szczepienia przeciw H P V u kobiet. Niektóre kraje w ramach swoich programów szczepień rozszerzały to szczepienie także na chłopców. I aż dwadzieścia siedem krajów na świecie, trzynaście z nich w Europie, wdrożyło neutralne pod względem płci programy szczepień. Czyli to jest to, o czym mówił doktor Grzesiowski, że chłopców też trzeba szczepić. Dla mnie to jest o tyle ważne, że ja mam dwunastoletniego chłopca w domu i jak najbardziej właśnie jak tylko wróci z wakacji, będziemy się szczepić przeciwko H P V. No, dołączyliśmy wreszcie do tego grona, z czego ja bardzo się cieszę, ponieważ moja córka, która w tej chwili już ma dwadzieścia trzy lata, była szczepiona przeciwko H P V, ale była szczepiona odpłatnie, bo wtedy nie było takiej możliwości, żeby dziecko zaszczepić bezpłatnie, więc musieliśmy zapłacić za trzy dawki szczepionki odpłatnie i no nie była to mała kwota, ale uznałam, że jest to tak bardzo ważne i jest to inwestycja w jej zdrowie na przyszłość, że jakoś udało nam się zebrać tą kwotę, chociaż wyjęcie jej z tak po prostu z domowego budżetu nigdy nie jest łatwe, no ale to po prostu był nasz priorytet. Obecnie mamy powszechny program szczepień przeciwko H P V i w ramach tego projektu bezpłatnie dostępne są dwie szczepionki. Jest to wspomniana przeze mnie wcześniej dwuwalentna szczepionka i dziewięciowalentna szczepionka. Zapisując dziecko na szczepienie, można wybrać jedną z dwóch dostępnych szczepionek. Czy chcemy taką, czy chcemy taką. Chociaż oczywiście pewnie w tych punktach szczepień jest mniejsza dostępność tej dziewięciowalentnej niż dwuwalentnej. Powszechny program bezpłatnych szczepień przeciw H P V jest skierowany w naszym kraju zarówno do dziewcząt, jak i chłopców, co bardzo się chwali, w wieku dwunastu i trzynastu lat, czyli w tym roku ze szczepień mogą skorzystać dzieci, które się urodziły w dwa tysiące dziesiątym i dwa tysiące jedenastym roku, czyli jak mój syn. Szczepienia te dla dziewcząt i chłopców właśnie w wieku dwanaście trzynaście lat podawane są w dwóch dawkach i odstęp między tymi dawkami wynosi od pół roku do roku. Dostałam takie pytanie od jednej ze swoich znajomych, co zrobić w sytuacji, kiedy ona już zaszczepiła swoją córkę jedną dawką szczepionki, zanim jeszcze wszedł ten powszechny program bezpłatnych szczepień, czyli zrobiła to odpłatnie. No a teraz chciałaby skorzystać z tej drugiej dawki szczepionki już w ramach bezpłatnych szczepień. Więc jest taka możliwość, że jeżeli pierwsza dawka była podana dziecku właśnie w wieku dwunastu trzynastu lat odpłatnie, przed rozpoczęciem tego programu, to ta druga dawka może już być podana bezpłatnie i dopytujmy o to, nie rezygnujmy z takiej możliwości. Jeżeli chcemy zapisać dziecko na szczepienie przeciw H P V, to naprawdę nie jest skomplikowane. Nie trzeba nie wiadomo gdzie jeździć, po prostu trzeba umówić wizytę w przychodni P O Z, czyli u naszego pediatry wybranego, do którego chodzimy z P O Z-u. Można to też zrobić przez infolinię dziewięć osiem dziewięć. Ona jest czynna przez cały tydzień od siódmej do dwudziestej. No i można to też zrobić przez internetowe konto pacjenta. Nie jest to szczepienie obowiązkowe, jest to szczepienie zalecane, ale uważam, że z takim bardzo mocnym wskazaniem na to zalecane. To znaczy naprawdę warto rozważyć y, poważnie zaszczepienie swojego dziecka przeciwko H P V, bo tak silnej zależności pomiędzy wirusem a rakiem no do tej pory jeszcze nie stwierdzono w żadnym innym przypadku. Jeśli chodzi o odporność poszczepiennej, to ona jest długotrwała. Nie potrzeba żadnych dawek przypominających. U takich osób zaszczepionych przeciwko H P V w badaniach klinicznych oceniono, że poziom przeciwciał utrzymywał się nawet dłużej niż po naturalnym zakażeniu H P V, no co bardzo dobrze świadczy o tej ochronie poszczepiennej. Spotkałam się też z takim stwierdzeniem, że no, taka szczepionka przeciwko H P V niesie ze sobą ryzyko zakażenia się tym wirusem, czyli miałam córkę, syna zdrowego, a teraz jest chory. To jest tak samo jak w przypadku każdej innej szczepionki. Nie ma takiej możliwości. W składzie szczepionek przeciw H P V nie ma wirusa, który jest w stanie namnażać się i zakażać. Są jedynie cząstki wirusopodobne, które w żaden sposób nie mogą zrobić nam krzywdy. Oczywiście po szczepieniu H P V, podobnie jak po każdym innym, mogą wystąpić działania niepożądane, ale jeżeli wystąpią, są one krótkotrwałe, zazwyczaj ustępują po jednym, dwóch dniach, no i zwykle obejmują reakcje w miejscu wkłucia, czyli ból, zaczerwienienie, obrzęk, czasem też reakcje o takim charakterze bardziej ogólnym, czyli dziecko jest zmęczone, boli je głowa, mięśnie, może mieć nudności. Natomiast to naprawdę mija, a takie ciężkie działania niepożądane występują bardzo rzadko i one zazwyczaj są pod postacią silnej reakcji alergicznej, czyli po prostu nie wiedzieliśmy o tym, że dziecko na przykład jest uczulone na jakiś składnik szczepionki, najczęściej jest nim białko jaja kurzego, albo wcześniej po prostu no, nie miało tak silnych reakcji, nie zwróciliśmy na to uwagę. Z anafilaksją jest tak, że czasami tak się dzieje. Natomiast takie ciężkie działania naprawdę występują bardzo sporadycznie.
Zresztą szczepienie jest zawsze podawane w gabinecie przy obecności przecież pielęgniarek, pediatrów, więc no nie ma takiego zagrożenia, że coś się wydarzy.
Prawda czy mit?
Dostałam takie zapytanie o tym, czy to jest prawda, że w przypadku szczepień przeciw H P V bardzo często dochodzi do omdleń dzieci. Jakoś te omdlenia się przebiły do opinii publicznej, ponieważ to nie jest jedyna taka opinia. Widziałam, że w internecie ona się przewija. No oczywiście to tylko podsyca jakieś wątpliwości nurtów antyszczepionkowych, że coś jest nie tak z tą szczepionką, skoro dzieci mdleją. Wytłumaczenie tego tymczasem jest zupełnie inne, ponieważ szczepienia przeciw H P V wykonuje się głównie u nastolatków, a w tej grupie wiekowej częściej niż w innych występują właśnie omdlenia, które są związane głównie ze strachem przed ukłuciem, nawet jeśli dziecko nam mówi, że wcale się nie boi. Takie ryzyko omdlenia związanego ze stresem, które towarzyszy szczepieniu przeciwko H P V, jest podobne do tego, które występuje przy podawaniu innych szczepionek w tym wieku. To oczywiście sprawdzono i przebadano, ponieważ no, takie zjawisko omdlewania nastolatek podczas szczepień oczywiście zainteresowało lekarzy. Także jeżeli o to chodzi, to po prostu jest to związane z rozwojem dziecka. Nie ma to nic wspólnego z tym, że coś jest nie tak ze szczepionką. Omdlenie jest jednym z takich właśnie niepożądanych działań, które mogą wystąpić w związku z podaniem jakiejkolwiek szczepionki w zastrzyku u nastolatków. Nie dotyczy to tylko i wyłącznie H P V. Personel medyczny jest na to przygotowany, dlatego też jak się szczepimy, to zawsze siedzimy, prawda? Nigdy nie robimy tego na stojąco, ponieważ to ryzyko istnieje zawsze, również w przypadku osób dorosłych. Dziękuję Państwu bardzo za dzisiejszy udział w podcaście Zdrowej Rozmowy Gazety Wyborczej. Do usłyszenia. Margit Kossobudzka.